Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heata i upsi. Strzeliłem z kolanka w biurko, na którym są dwa monitory. Eee, I powiem tak, w skrócie, jestem dzbanem. <laughs> Widzicie ilość gotówki, którą mam, widzicie ilość koni mechanicznych, którą mam i widzicie ten samochód, który mam. Jest to Lamborghini Huracan, jakiś tam L osiemnaście czy coś w tym stylu. Ech, I powiem tak. Normalnie <laughs> zakup, że tak powiem, kontrolowany. Może jest ładny, bo powiem szczerze, że trafiłem w bardzo śliczny winyl, który mi się od razu spodobał, jak mi wpadł tylko do oka, ale jest jeden mankament tego Lambo, spójrzcie. <laughs> Kurwa. Kolejny samochód tył napęd. Hmm. I man, I like it. Shit. No dobra. Może nie były jakieś drogie, bo kosztowało mnie tylko dwieście dwadzieścia koła. Ale bazowo, bazowo, mój drogi widzu, miał już dwieście siedemdziesiąt dwa konie. Po wrzuceniu tych ob-, obecnych upgrade'ów, które mam, przemieniło się to w trzysta dwanaście. Chyba. Coś takiego, więc... Ee, ale wchodzi w drifty, zobaczcie, więc podoba mi się to, że on sam z siebie wchodzi w drifty. Możliwe, że przez to, że mam większe przyspieszenie, bo patrzyłem sobie też na statystyki, wiecie o co chodzi, jak kupujesz samochód i tak dalej, to masz tam coś takiego jak statystyki, przyspieszenie, naniometry czy inne tego typu gówna. E, no i on coś tam jednak wchodzi tym bokiem, coś tam driftuje, więc spróbujmy raz jeszcze. Tym razem mamy dojebaną ilość koni mechanicznych, bo mamy ich ponad trzysta, a wymagane jest dwieście siedemdziesiąt, więc mm, że tak powiem, zacisnąłem kciuki w górnych partiach ciała, jak i również w tych dolnych. Tak, na stopach też zacisnąłem kciuki. Niewiele z nim tak naprawdę modyfikowałem, zmieniłem tylko winyl, a reszta jest wszystko defaultowo tak jak było. Tak więc zobaczymy. Zobaczymy, na co nas stać. Jest to skrzynia ośmiobiegowa.
Tutaj zobaczymy, na co naprawdę cię stać.
I powiem wam szczerze, że już mi się to podoba. Zdecydowanie jest poprawa w mocy. Jak, jak, jak to było w poprzednim razie.
Tylko się droczę.
Już się lepiej zbieram. Kurwa, deksik. Ty powinieneś być ze mną, a nie przeciwko mnie. Ty siusiaczku. Największy. Trochę dziwnie się nim jedzie, powiem wam szczerze, bo nie jestem zwyczajny takiej ilości koni.
Dobra, może jednak się nie zbiera tak jak powinien, jeżeli chodzi o drifty. Ale mamy lepsze przyspieszenie, więc <laughs> mamy coś kosztem czegoś. O Jezu, ale ze mnie normalnie dzban. A dziwne, bo jak mieliśmy sobie normalnie, jeździliśmy po mieście, to on się fajnie zbierał.
Za mną, dzieciaku!
Wiesz, tu jakieś drifty, jakieś coś ten teges, a tutaj...
Zasuwamy!
No dobra, może jednak coś tam wchodzi, tylko ja za późno może klikam, może powinienem prędzej. Nie wiem, e, może jestem dzbanem.
To tylko draśnięcie.
Mam zwiększone obrażenia. Założyłem sobie taran do taranowania. Masło maślane proste, ale wiesz, o co chodzi. Dobra, zróbmy to sobie może na szagę. Następnym razem będzie lepiej, ale już jest lepiej. Powiem wam szczerze, że już jest zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o wyścig, bo jesteśmy już na drugim miejscu.
Zaczyna się jazda!
Przed nami jest Jeans, czy tam Jens, jak zwał, tak zwał. Delikatnie uciekły mi F P S-y. Powiem wam, że podejrzewam dlaczego. Ponieważ stawiam odcinek z Hitosława na godzinę dwudziestą.
Tak łatwo nie będzie!
Mam nadzieję, że się wyrobię. O, dobra, tu jakiś drift. Drift, sprint, szybki bieg. Ogólnie też nie patrzę na mapę, w ogóle jestem takim bambusem. Normalnie, no właśnie. A może dlatego mi tak cienko poszedł tamten wyścig w poprzednim odcinku, bo nie miałem czasu patrzeć na mapę. Może dlatego, że się odzwyczaiłem od tego. Nie wiem. Dajmy sobie nitra.
Zaczynamy się rozkręcać!
Musimy go zdogonić i chociaż pierdolnąć w dupala. Żeby chłop się nauczył. Dobra, dajmy sobie nitra. Byle go uszkodzić. Oj, delikatnie tutaj. A! Procesor nie nadrobił. O, widzicie? Masa obrażeń. That's a lot of damage. To lubię. Jesteśmy pierwsi.
No, wyglądasz jak prawdziwy kierowca!
Dobra, to był pomysł na szagę. Dobra. Dobrze jest, on jest za mną. Czuję jego oddech. Spocony. trzydzieści metrów. No i dobra, z trzydziestu metrów zrobiło się sto. Co za tym idzie, chyba wygraliśmy ten wyścig. Tak, wygraliśmy. O mój Boże. Wystarczyło tylko wydać dwieście dwadzieścia tysięcy.
Wygrana a la Liga. Lukas też miał kiedyś obsesję na punkcie driftów. I wiesz, jak się skończyło.
Shit. Dobra, ale mamy pierwsze miejsce i to się liczy. trzydzieści baniek. Piękny taniec zwycięstwa będzie? Nie, tylko suszymy pachy. Dobrze, bo się trochę spociłem, powiem wam szczerze, przez te pięć minut i trzy minuty super wyścigu. Mm. Dupłem se herbatałki i pojawił nam się tutaj wyścig, który ma na imię Bambus. Chyba go robiliśmy. No tak, robiliśmy go. Dobrze, czyli co następnego, jeżeli chodzi o questy poboczne, zboczone i tak dalej, i tak dalej. Chyba nie pozostaje nam nic innego, jak driftować nocą.
I po prostu zdobycie sobie tej trzydziestu poziomu reputacji. Ja pierdolę. Coś czuję, że powinienem sobie wbić chyba zaraz pięćdziesiąty zawczasu. Tutaj dostaniemy McLarena, ale mnie to tak średnio mówiąc dyla. Ehm, nie wiem, próba driftu jakoś średnio mnie jara. Tu mamy jakiś mały wyścig na barierce. Um, cholipka. Wow. Pardonsik. Piaskiem w oczy. Ej. Ścignąłbym się na jakimś takim, wiecie, szutrowym wyścigałku. Więc czemu nie? Spróbujemy. To jest gdzieś graffiti do zebrania. Może nam się udaje zebrać. Czyżbyśmy powinni tutaj wjechać? Uuu. No powiem tak, tutaj mnie nie było. Ale weźmiemy sobie graffiti, czemu by nie? Centrum Palm City. Oh yeah. Jakiś tam purpurowy neon. Neon, leon. Dobra, przy małych prędkościach on się tak fajnie zbiera. A ja, ja tu widzę jakiegoś osobnika. Wiecie co? Chyba bym to zrobił. <laughs>
Dość tego, zatrzymaj auto!
Zapłać dziesięć tysięcy, aby przekupić policję? O shit. Ej, nie wiedziałem, że jest coś takiego. Ale ja bym ci chciał poprawić. <laughs>
Hej, Lamborghini, zatrzymaj się!
Oj. O, patrz, powiedział do mnie po imieniu. A masz pecha, mordo, bo mam zwiększone obrażenia.
Przestań sobie żartować, zatrzymaj się!
Dobra.
Twoja wola, dałem ci wybór.
No, zatrzymałem się. No i co?
dwa dwadzieścia jeden do centrali.
A, bo wiecie co? Może się pościgajmy z tymi gamoniami. Ta, Palm City Island.
Jedzie Lamborghini Huracan.
Uuu, patrz, zna nawet tym, czym jeżdżę. O, jebaniutki. O kurde, ścigajka za dnia? Spoko, czemu nie?
Twardo wylądował, ciągle przed nami ucieka.
<laughs> O,
czterdzieści dwa dwadzieścia trzy. Radiowóz został uszkodzony po zderzeniu.
ale lamusy.
dwa dwadzieścia dwa, dalej za nim nie pojedziemy. Nikt nie bierze już udziału w pościgu.
A może im poprawię?
Cel uciekł. Ostatnio kierował się na zachód. Avenir Avenue.
Patera.
Jest zgoda na dokładne przeszukanie Eden Shores w celu namierzenia ściganego pojazdu.
Kurwa, nie trafiłem.
Znowu tu jest. Podejmuję pościg. Jedzie na zachód przez Eden Shores.
Do wszystkich jednostek czterdzieści dwa dwadzieścia wznowił pościg.
Ciekawe, ile dostanę reputacji za dnia.
Cel jedzie na zachód przez Eden Shores.
Ciekawe. Powiem wam szczerze, tak fajnie jest się po-, pobawić z tymi gamoniami. Ale mam kolejne pytanko. Czy w ciągu dnia mam nieograniczone, e, jakby ilości napraw, czy mam też ograniczone?
Uwaga, czterdzieści dwa dwadzieścia znowu goni cel.
No właśnie. O kurwa. No dobra.
Przyjęłam. Jest zgoda na dokładne przeszukanie Eden Shores w celu namierzenia ściganego pojazdu.
Idle Shorts. Hono tu. Patrzcie, oni mnie naprawdę gonią.
Ej, Lamborghini, zatrzymaj się!
A co jeżeli bym cię zniszczył, ziomuś?
Zatrzymaj samochód! Zostań, gdzie jesteś!
A dobra, jak ty jesteś przodem, to ja ci niewiele zrobię. Dobra, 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 to będzie bardzo policyjny odcinek.
czterdzieści dwa dwadzieścia znowu pościg.
Wiecie, za dnia to ja się ich nie boję.
Cel jedzie na południe przy Cicada Park.
Nie masz. Ale ja mam ciebie.
czterdzieści dwa dwadzieścia, melduj.
Ucieczka udana. O wow. I to było takie proste? No dobra, no jak to jest takie proste? No więc zaraz zobaczymy, czy za dnia mamy dużo naprawek. O, flaming. Flamiguś. Gdzie ty jesteś? Drogi widzu, powiedz mi, gdzie tu jest flaming? Czyżby na dachu? A, tu się ukrył jebaniutki. No dobra, a teraz możemy sobie jechać na ten terenowy wyścig, jak już się chwilę pobawiliśmy z policją w kotka i myszkę. No dobra, zobaczymy, ile tam uda nam się wyciągnąć tej prędkości. No, powiem tak, prędzej jak teraz to nie jechałem. O, no niestety, zdążyłem się co dopiero naprawić. Aj! Ale widać, że za dnia sobie szybko odpuszczają lamusy. Oh shit. Gdzie tu jest zjazd? Tu chyba. O, dobra. I mamy wyścig terenowy. Piaskiem w oczy. Kaktusem w dupę, jak to się mówi po naszemu. Dobra, sto osiemdziesiąt.
Mamy dwieście siedemdziesiąt jeden, więc raczej powinniśmy dać radę. Graj w pojedynkę. Szkoda, że nie mogę sobie grać w grupie, bo nie mam kolegów. Nikt mnie nie kocha. Niestety. Być może nawet mam zły samochód, jeżeli chodzi o tereny, terenowe wyścigi. Bo to jest bardziej taki coś a la S U V, ale jednak miejski, ale jak pojedziesz w las, to przeżyjesz, wiesz, o co chodzi. No, no cóż, co kupiłem, to kupiłem. Tym będę jeździł. Równie dobrze mogę sobie przerobić, nie wiem, Astona Martina na jakiś terenowy. Ej, to nie jest taki głupi pomysł. To nawet byłby śmieszny pomysł. No dobra, zadupcajmy. O, ten jak zapierdziela, zobaczcie. O ten, kurwa, jaki wściekły plażowicz. Flaming w pobliżu, fajnie. Zawsze coś tam się odkryje, prawda? Weź, spiszczaj, ziomek. A pierdziele, ale mi F P S uciekają, mam nadzieję, że tego nie widać na nagraniu. O, niewiele już zostało, żeby się zrenderowało. O cholera. O cholera. Weź, kurwa, pal wroty, ziomuś. Nie, toś tej knagę. Dobra, byle zdobyć troszeczkę przewagi, to już będzie zajebiaszczo. Dobra. O kurwa, lokomotywa. No on nie jest jakoś zbyt zwrotny, powiem wam szczerze. O, co tu się odjebało? Halo? Halo, gro? Ej, widzieliście to? Ja pierdolę. No nie. No nie żartuj sobie, że on mnie minie, kurwa, na sam koniec. Ale się zdenerwuję za chwilę. No patrzcie. Ja pierdolę, oszukany przez błąd gry. Normalnie gra mnie wydymała. Ale scam. Ja. Ale się czuję wydymany, nie? No zobaczcie. No kurwa. Fuck it. Co tu mamy za wyścig? Pocisk. Hmm. Dawaj, jedziemy na pocisk. Powoli się robi noc, więc zaraz zobaczymy. Ale normalnie, co za dziadostwo, kurwa. To wszystko przez to, że jakoś dziwnie, nie wiem, uderzyłem w jakiś piksel niewidzialny. What the fuck. Nie, nie próba driftu, sorry.
O, flaminguś gdzieś tu jest. No dobra, czekaj, czekaj. Najpierw sobie zmienimy samochód. No gdzie? No gdzie ja będę terenówką się ścigał? Niestety pojedynkę. Ale normalnie gra mnie wydymała. Yeah. Skam jak cholera. Naprawdę. Zostaw łupeczkę na pocieszenie, mordo. A mi się smutno zrobiło w tym momencie. Jak na Lamborghini to ma bardzo słaby klakson. Tak jak, nie wiem, jak jakiś stary kurwa Golf. Trochę wstyd. Jednak takie Lambo to kosztuje paręset tysięcy, jak nie miliony polskich, zło- polskich cebulionów. Kurwa, gdzie się pchasz? Lamusie. Dość taj tam, sznycla. Brędzluj się. U, po jakimś metalu przyjechaliśmy. Oh shit, ominąłem, ale, ale spoko, to nic. Szybko się rozpędzam, więc ta gra mi wybaczy. Znaczy ten wyścig mi to wybaczy. Gra nie wybacza błędów. Dobra, elo. Elunia. Bąbelku. O, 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 na kurwa na ręcznym. Bardzo dobrze, doskonała robota, majster. A na podwójnym kliku też da radę. No i dobrze, mamy trzy okrążenia. To nie jest to jakiś taki sobie straszny wyścig. Mamy okrążenie dwa P trzy. I let's go, my friend. Uuu. Dobra, musiałem trochę ręcznego użyć. If you know what I mean. Albo może lepiej nie what I mean. Może po prostu... Nie wiem, wpadłem na ręcznym i chuj. O, tak jest. To chciałem powiedzieć. To chciałem rzec, dobra. Mniejsza, bo już pierdolę kocopoły. O, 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 o. Dobra, pięknie palma skoszona. Taki był plan. Kurde, a może pojedziemy jeszcze do garażu i sobie powkurwiamy policję w nocy? Hmm? Może zrobimy jakiś wyścig na poziomie trzecim? Hmm? Mam zwiększone obrażenia od taranowania, ale nie wiem, czy na noc właśnie nie byłyby lepsze te zmniejszone obrażenia. Jestem ciekawy. No mam niby te dwieście koła. W sumie jakbym stracił, no to w sumie bym przeżył nawet. Myślę, żebym nie biedował jakoś specjalnie. Mam ulepszonego Lambo Huracana, więc No jedyne co to mógłbym sobie pozmieniać jakieś kosmetyki i tak dalej, ale... Czy chcę się w to bawić? Nie wiem. Powiem ci szczerze, że nie wiem, ale ty możesz napisać ładny komentarz. Czy się pobawić, czy nie. O, znając życie pewnie nie dotrwam do tego, bo mało ludzi ogląda Heata, przynajmniej u mnie, albo mi się tak wydaje. Albo po prostu dużo ludzi ogląda, ale wiesz, nie chcesz napisać komentarza, bo się jednak wstydzisz. Ale pamiętaj, ja nie będę cię jakoś tutaj negował. Najwyżej ci napiszę, no dobra, spoko, chujowy pomysł. Spróbuję go zrealizować, no ale jak nie, no to znaczy, że po prostu mi nie podpadł i tyle. No, najprostsze co mogę ci powiedzieć, drogi widzu. Będę szczery. Oh yeah. A klaksona już nie mogę wcisnąć, niestety. No i mamy osiemnaście minut, dziewiętnaście, czyli jeszcze jeden wyścig, FIFA Rafa. I chyba następny jeszcze dzisiaj nakręcę. I on będzie dłuższy i będziemy sobie jeździć po nocy. Tak, bo już widzę, że odzyskałem ilość F P S-ów. Ponieważ gdyż ym, odcinek się zrenderował i został wstawiony nawet i za piętnaście ósma, więc to jest bardzo dobry wynik. Tu gdzieś za nami jest flaming. Proszę cię, puść mnie. To chyba trzeba zjechać jakoś na dół, prawda? Dobra, chyba najlepiej będzie na szagę. Hello there. Nie, nie, nie. O. Hello, my little friend. Dobra, gdzie my mamy najbliższy wyścig? Kurde. Tutaj coś mamy. Cóż to jest? Piorun. No chodźmy sobie na pioruna. Niechaj będzie i piorun. Nie lękajmy się jeździć w burzy. Dobra, tam są jakieś miśki. Tak się u mnie gada na policję, albo smerfy. Yy, pamiętam, że Relfix ich wyzywał od y, tych pożeraczy pączków i <laughs> od obiboków. Miło sobie jest tak powspominać. Ach, chciałem tak ładnie dupkę zarzucić. No niestety, nie jestem mistrzem driftów. I mo wygrałem samochód z Leonem, Harnasiem, Tyskim, Blondynkiem. Nazwijmy go tym... Jezu, nie Shane, kurwa, nie Leon. Jak on miał, no?
No nie wiem, nie przypomnę sobie teraz. Musiałbym sprawdzić po prostu tytuł. No zabij mnie, ja ci nie powiem. Naprawdę nie pamiętam. Ja pierdolę. Ale Maja, pamięć jest weak. Kurwa, ja to muszę sobie wszystko zapisywać na kartce. Mam pamięć złotej rybki i nie wiem, Alzheimera osiemdziesięciolatka. E, samochód, który bym chciał i bardzo mocno, to są moje mokre sny, to jakiś Dodge Challenger, ale kiedyś już o tym wspominałem. Niestety nie wiem, czy w hicie jest ten samochód, tudzież ten model akurat, albo czy jest w ogóle jakiś Dodge'ik. O, ale mnie pięknie zarzuciło, tak, to ja chcę robić. No, ale to specyficznie się jeździ tym tylnym napędem, ale już pierdolę o tym już któryś odcinek. Muszę się wreszcie kurwa przyzwyczaić. Kupiłem ten samochód, więc powinienem z niego być zadowolony. No właśnie powinienem, ale jak to Polacy mają w zwyczaju, lubimy narzekać. No proste, prosta oczywistość. No to przeżyjemy, pożyjemy, zobaczymy, przeżyjemy, wyżyjemy i tak dalej, i tak dalej. Okrążenie dwa przez trzy to jest bardzo szybki wyścig, więc nie bez pardonu on ma na, nazy-, nazywany jest piorunem, bo pioruńsko zapierdalamy po tym, po tej, nie wiem, autostrada, espresso, nie wiem jak to nazwać, no po prostu po drodze. O, dobra, to chciałem zrobić, żeby na trzecim okrążeniu mieć lżej. Pamiętajcie, wszystko co robię zawsze ma swoje znaczenie. Nawet jeżeli to jest jakiś ukryty znaczek. O, bardzo ładnie. Podoba mi się ogólnie ten wygląd tego etui. Chociaż to się nazywa winyl. Ale nie wiem, ja bym to nazwał po prostu etui na samochód, bo tak to wygląda. Zakładamy sobie gotowy pattern jako ochrona naszego samochodu. Tylko to tak niestety nie działa w tej grze, ale zapierdalamy, ja jebie. Normalnie pe-, pełne pęto na liczniku. Tam u góry było chyba graffiti. Ale nie wiem. Nie wiem, czy dobrze ujrzałem. O, jakiś drifting. O, coś tam, coś tam idzie tym driftować. Ma po prostu większą moc obezwładniającą i tym się już lepiej jeździ. No i się lepiej trzyma zdecydowanie, to trzeba przyznać. A może powinienem po prostu przyhamować na jakichś ostrych zakrętach? Ej, zobaczymy zaraz. No nie, to nie jest to taki super pomysł. Ale dwa razy S, jakiś drifting, jakiś ręczny, coś ten teges. I da radę wyciągnąć. O, takie delikatne zakręty to damy radę bez. No i proszę bardzo. Easy. A dalej mnie boli to, że gra mnie normalnie zrobiła w wała. Fuck. Dużo siana. Jak, na, jak za taki słaby wyścig dwieście czterdzieści, to zobaczcie. Naprawdę.
That's a lot of money. To chyba była dwieście czterdzieści, tak? A nie, dwieście osiemdziesiąt. No dobrze, mój drogi widzu. E, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. A sobie wjadę jeszcze do garażu. I ja albo zmienię coś, jakieś wyglądy, jakieś kosmetyki. O, to było akurat celowe. Schowajmy się. O kurwa. O jest. Dobra, po prostu zróbmy to w ten sposób. Pamiętaj o ocenie filmu, napisz jakiś miły komentarz i widzimy się następnym razem.
O, witaj ponownie.
Tak więc trzymajcie się, cześć.
Wiem, że nie tak łatwo znaleźć to miejsce.
I niech tak zostanie.